Szanowny Panie Przewodniczący, Panie Marszałku, szanowne Panie i Panowie Radni. Pani radna Jadwiga Baczyńska, Jadziu, naprawdę z wielką sympatią do ciebie, ale ja naprawdę nie zrozumiałam kompletnie tego, co ty tutaj powiedziałaś. Każdy z nas ma swoją wiarę, ja też jestem katolikiem, ale powiem Państwu jedną rzecz. W momencie, jak ten projekt został opublikowany, na przykład na moim fanpage'u, dostałam około 100 informacji i wiadomości w podziękowaniu za to, że taki projekt uchwały wprowadzamy podczas obrad Sejmiku Województwa Śląskiego. Szanowni Państwo, to były łzy radości, gratulacji, ale także trzymania kciuków za to, żeby się to udało. Nie ma nic ważniejszego niż to, by mieć potomstwo. I powiem jeszcze jedno. Czy jest to dziecko poczęte naturalną metodą, czy z in vitro, jest tak samo kochane. A ostatnio mamy dużo informacji na ten temat, że jednak tak nie jest. Miejmy nadzieję, że ten podręcznik oczywiście przez nikogo nigdy nie będzie wykorzystywany, bo to jest wielkie nieporozumienie i to wielki skandal, że coś takiego znalazło się w podręczniku dla młodzieży. Ja Państwa namawiam, namawiam kobiety, bo one wiedzą, radne sejmiku, do tego, żeby głosować za tym projektem, żeby dać możliwość, żeby dać szczęście 1500 parom w województwie śląskim, żeby miały swoje potomstwo. Pomóżmy po prostu im, tak od serca, od siebie. Dziękuję.